Antoś, będziemy teraz czytać. Będziesz czytał? Tata napisze, Antoś będzie czytał, dobrze? Uwaga, piszemy. Zaraz Antoś przeczyta. Proszę bardzo, co tata napisał? No, czytamy. Gi. Dobrze. Jeszcze raz. Dobrze. Czytamy następne zdanie. Piszemy dalej. Tak? No, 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 uwaga, będzie trudne. Będzie trudne. Chodź, przysuń się z krzesełkiem. Przysuń się z krzesełkiem i czytamy. Uwaga.
Mama,
Dobrze, mama gotuje zupę. Teraz. O, proszę bardzo.
Mama,
Pięknie, Ala lubi mamę i tatę. A teraz
come on.
Szymon. Zobaczymy zaraz, co tu będzie. Proszę bardzo, czytamy. Szymon. No. Lata. Pięknie, Szymon lata samolotem. No, a teraz zobaczymy. O, proszę bardzo. No, nie, czytamy ładnie. Zu. Tu dalej. Zu. Zia. Powiedz Zuzia.
Nie dom. Czytaj. Dobrze, lody. Zuzia ma duże lody.